Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy montowali ten oto procesor Ryzen 9800X3D w miejsce Ryzena 7800X3D. No, zobaczymy, jak to będzie z wydajnością. Ogólnie, jeżeli chodzi o wyniki tego procesora w porównaniu z tym procesorem, który w tym komputerze się znajduje, no to zobaczycie w następnym materiale. Tam porównamy gry tak jak CS, Fortnite, Call of Duty Black Ops 6 Multiplayer, Call of Duty Black Ops 6 Zombie. Ponieważ są to trzy gry różnego rodzaju i ten oto procesor będziemy tam porównywali z 7800X3D. A dzisiaj zajmiemy się wymianą tego procesora, ponieważ zależy mi na tym, abyście zobaczyli, jak to się robi i abyście wiedzieli, <clears throat> co i jak z wymianą procesora. Przede wszystkim ważna informacja, przed wymianą procesora 7800X3D na tego 9800X3D zrobiłem upgrade BIOSu, ponieważ na mojej płycie X670E+ da się obsłużyć ten procesor, ale wymaga to aktualizacji BIOSu. Więc wy również upewnijcie się, czy na waszej płycie głównej ten upgrade BIOSu jest potrzebny, bo w 90% przypadków po prostu warto ten upgrade BIOSu zrobić. Robi się to poprzez wpinanie pendrive'a, Easy Flash Utility, jakkolwiek to się tam w BIOSie nazywa. Na pewno pełno poradników znajdziecie na internecie, więc w tym materiale tym się zajmować nie będziemy. Natomiast to, czym na pewno będziemy się zajmować, czy będziemy zajmowali się wymianą hardware'u w tym oto kompie, jest to wielkie bydle, które przydałoby się na pewno odkurzyć. Waży to naprawdę sporo, z tego względu, że w tym komputerze no po prostu jest pełno dysków i no te dyski też swoje ważą. No w każdym razie, żeby zabrać się za wymianę procesora, najpierw trzeba rozbebeszyć tego potwora poprzez otwarcie obudowy, wyjęcie karty graficznej oraz zdjęcie chłodzenia. No i w tym przypadku jest to chłodzenie powietrzne Noctua DH15 z jednym wentylatorem, ponieważ drugi po prostu mi się nie zmieścił, więc najpierw musimy wyjąć kartę graficzną, aby w ogóle dostać się do tego chłodzenia. I tu nieszczęsna przejściówka od Nvidii i musimy teraz rozbebeszyć kartę graficzną. Wyjęcie karty graficznej raczej nie powinno być niczym skomplikowanym. To jest kwestia tak naprawdę zdjąć osłonkę od śrubek, odkręcić śrubki od karty graficznej. Najgorzej to tutaj zawsze w tym chłodzeniu, przy tym chłodzeniu jest otworzyć slot od karty. Z tego względu, że to jest strasznie słaby dostęp, ale my sobie poradzimy. Ok, udało się otworzyć. I wyciągamy karty RTX 4080 Ti Super. Takie oto bydle znajduje się w tym komputerze, co musimy oczywiście odłożyć na bok. No i teraz musimy odpiąć wentylator od CPU. I zdjąć wentylator po odpięciu, aby dostać się do chłodzenia. I mamy wentylator, to wszystko trzeba będzie odkurzyć, tak więc ja pójdę zaraz to sobie odkurzać. Tylko najpierw trzeba odkręcić chłodzenie. Na pewno zanim zdejmę procesor z soketa, będę wszystko tutaj odkurzał, przedmuchać to wszystko pójdę.
Żeby był porządek, porządeczek, zanim wsadzimy nowy procesor. Chociaż kurczę, od lipca to dużo się tutaj raczej nie zasyfiło, ale z tego co widzę, no jednak sporo kurzu w moim pokoju się znajduje, bo wszystkie wentylatory są naprawdę mocno zakurzone. To tak, z tego co patrzę, <clears throat> to pasta termoprzewodząca prezentuje się w następujący sposób. No jak na 2 miesiące to szczerze dość szybko ta pasta się rozeszła, nie wygląda ona za ciekawie. Chociaż jak po niej przejedziemy palcem, no to jeszcze ma swoje właściwości, więc to jest najważniejsze. W każdym razie musimy wyczyścić to, wyczyścić procesor, no aby dostać miejsce na włożenie nowego procesora. Więc najpierw wyczyścimy sobie tę pastę termoprzewodzącą tu i tutaj. Pójdę sobie to wszystko przedmuchać, wtedy jeszcze raz alkoholem izopropylowym wytrzemy sobie i procesor, i chłodzenie, żeby ten procesor mógł już odłożyć na bok dla następcy do następnego komputera. No ale pierw trzeba to wszystko odkurzyć, przedmuchać, tak więc widzimy się za chwileczkę. Czyścimy teraz pastę termoprzewodzącą z procesora, jak i z chłodzenia. Najpierw zajmę się tym na procesorze, bo chłodzenie możemy wyczyścić w momencie, kiedy będziemy chcieli je zakładać. A najpierw chcemy zdemontować procesor, więc najpierw trzeba procka wyczyścić. Do wyczyszczenia oczywiście procesora alkohol izopropylowy. Tak on wygląda. Dobra. Teraz muszę go odłożyć w bezpieczne miejsce. Zapakujemy go potem w plastik, który przyszedł razem z nowym procesorem. Na razie go położę na papierze. Aby odblokować oczywiście procesor, tutaj nic nadzwyczajnego nie ma. Wajchę przesuwamy w dół, do góry. No i w ten sposób otwiera nam się soket i możemy wyjąć procesor. I mamy wyjęty procesorek. Jak widzimy, nówka sztuka nieśmigana, ile 2 miesiące go używałem. Tak więc jest do oddania. I HS-em kładę go na papier, aby się nic nie stało. Tak aby się nic nie przykleiło, nic się nie stało. No i mamy wolny soket na nowy procesor, więc musimy go rozpakować. Teraz, skoro już tutaj jesteście, rozpakujmy nowy procesor, ASMR. A dla mnie to jest po prostu zwykłe otwarcie paczki. Tu jeszcze jakaś taka naklejka jest, ale tą naklejkę nie wiem, czy se chcę naklejać, czy nie chcę. Tak się prezentuje nowy procesor w plasticzku jeszcze. Tak on wygląda. Ryzen 7 9800X3D. Jestem ciekaw, jak duża różnica w wydajności będzie między tamtym procesorem a tym. Dobra, wkładamy nowy procesor. Musimy podnieść osłonkę, włożyć procka z czałeczką w odpowiednią stronę, położyć, zamknąć i siedzi nowy procesor. A stary włożę w ten plastik, który przyszedł od tego 7800X3D spakowany w pudełeczko, także bezpiecznie czeka na lepsze czasy, na drugi komputer może, kto wie, zobaczymy. Położę go na bok. Pudełko na bok i w tym momencie musimy tak, wyczyścić chłodzenie, aby na chłodzeniu nie było ani odrobiny pasy termoprzewodzącej, więc najpierw zajmiemy się chłodzeniem, wyczyścić procesor, nałożyć nową pastę termoprzewodzącą i złożyć to do kupy i sprawdzić, czy się odpali komputer, czy coś nie uszkodzone, no ale raczej przy takiej wymianie nie ma co się uszkodzić, jest to raczej bardzo prosta wymiana. Najcięższą wymianą chyba, jaką byś mógł zrobić, drogi widzu, to jest wymiana obudowy albo zasilacza. Ogólnie obudowa najgorzej, no bo wszystko trzeba przenieść.
Ale zasilacz to właśnie jest coś podobnego, bo też wszystko trzeba rozkręcić, rozczepić i wszystko na nowo poskładać. Także są dwie najgorsze wymiany właśnie obudowy albo zasilacza, więc jak już na początku planujecie sobie zakup, żeby komputer sobie jakoś ulepszać, to na pewno dobry zasilacz, dobra obudowa, a taki procesor, jak widzimy, jeżeli mamy dobrze wybraną płytę główną, możemy sobie bez problemu wymienić. Ale z tego co widzę, to chłodzenie ma wypalone już naprawdę mocno na tym, jest bardzo mocno tu wypalone już i będę musiał powoli nowe chłodzenie szukać, bo się już dość wypaliło od tego pierwszego Ryzena, którego miałem, a potem Ryzenie nie wygląda dużo lepiej. To co tutaj jest, to są wszystkie rysy, jakieś takie niedoskonałości, więc musimy na pewno bardzo dobrze pastę termoprzewodzącą nałożyć. To nie jest syf z papieru, bo przejeżdżasz i widzisz, że to nie znika, więc tu się po prostu no tak wtopił ten blok. Więc będziemy musieli niedługo zaopatrzyć się w nowe chłodzenie, tak więc jak macie jakiś pomysł na dobre chłodzenie do tego procesora, dajcie znać w komentarzu, a zapewne je niedługo wymienimy. No i dobra, chłodzenie mamy wyczyszczone, więc teraz czas na wyczyszczenie nowego procesora. Nawet jeżeli on jest wyjęty ledwie co z pudełka, i tak wyczyścić go trzeba alkoholem izopropylowym, aby się odtłuścił. Tak więc alkoholem izopropylowym lekko po nim sobie przejedziemy. Zgarniemy cały ewentualny syf. Delikatnie, bo to jest papier toaletowy, więc on może zostawić pyłki, czego byśmy nie chcieli. Więc nie dociskajcie, nie szorujcie, jak używacie papieru toaletowego, bo źle się to skończy. Jak widzimy, czysto procesorek jest. Tak więc teraz nie pozostaje nam nic innego, jak nałożyć pastę termoprzewodzącą. I teraz mam lekki dylemat, bo posiadam dużą fiolkę pasty termoprzewodzącej, którą miałem kupione kiedyś, Kryonaut'a Grizzly, i mam nową teraz wzięte, no bo nie wiedziałem, czy mi starczy. I dylemat polega na tym, że nie wiem, czy nakładać nową pastę totalnie, czy jeszcze tamtą spróbować zużyć, no bo jednak tamta pasta już trochę leżała, ale chyba użyjemy tej nowej. W końcu ten procesor ma działać, raczej już ze mną długo będzie siedział. Nie będziemy raczej już kombinowali z jego zamianą, bo po co? Więc nałożymy po prostu nową. Oczywiście pasta to będzie Thermal Grizzly Kryonaut, tak więc jak szukacie pasty termoprzewodzącej, to Grizzly Kryonaut to jest w sumie chyba najlepszy wybór. I tym razem zrobimy to trochę inaczej, jeżeli chodzi o nałożenie pasty termoprzewodzącej, czego się nauczyłem ze względu na laptopy, bo wymieniałem w MacBooku pastę termoprzewodzącą. Postaram się to od razu równomiernie rozprowadzić, nie będę bawił się w jakieś ziarenka grochu i inne duperele, tylko od razu to rozprowadzimy. Dobra. W takim razie pasta została rozprowadzona, także nie możecie już się czepiać, że jest coś nie tak. Mocujemy chłodzenie, trochę nim jeszcze poruszam, żeby ta pasta się ładnie ułożyła. No i to chłodzenie przykręcamy i składamy kopa do kupy. Sprawdzamy, jak sobie nasze bydle nowe radzi. Także piszcie w komentarzu mi chłodzenie, które byście chcieli mi polecić, tak aby było lepiej, fajniej i żeby to fajnie działało, bo tak jak widzieliście, no to chłodzenie już kończy swój żywot ze względu na blok, który jest pod spodem i wypadałoby już powoli zmienić to chłodzenie. Niestety no pierwszy Ryzen, który miałem w tym kompie, czyli Ryzen 9 7950X, trochę to chłodzenie wypalił.
Można powiedzieć przy renderingach. Tamten miał bardzo wysokie temperatury. Podejrzewam, że teraz by wypadało jakąś wodę tutaj dać po prostu. Gladiusa albo Arctisa, Freezera. Coś tego typu mi się wydaje bym dał. Ale czekam na wasze opinie. Pewnie używacie jakichś fajnych wodnych chłodzeń, to sobie je wstawimy. No i możemy wpinać kartę graficzną. Oczywiście zajmiemy się teraz jej dokręceniem. No i cały komputerek złożony, wszystko podpięte, ładnie złożone. Możemy składać do kupy, podpinać. Tak w ogóle zauważyłem, że sobie mocno tą szybę porysowałem przy którymś razie, jak go rozbierałem. Nie wiem, czy to będzie widać. Wezmę telefon do ręki i Wam pokażę. Tu w tym miejscu jest taka rysa. O, widać, widać, nie? No, tak dość mocno porysowałem, nawet paznokieć się lekko haczy. A to jak biurko przestawiałem, to przyhaczyłem po prostu drugim kompem albo jakimś kablem. To nie jest jeszcze pęknięcie, no ale już najwidoczniej obudowa też będzie do zmiany, skoro takie coś się dzieje. Także mamy chłodzenie do wymiany i obudowę do wymiany. Tak więc dwie polecajki widzowie możecie mi dać. A my w tym odcinku to będzie już na tyle. W kolejnym odcinku zajmiemy się porównaniem tego procesora z kolejnym. Jeszcze po końcówce zobaczycie, że komputer się uruchomił. No i co? Taka wymiana procesora nie jest chyba niczym strasznym, tak więc w tym odcinku to było na tyle. Zostań po napisach, jak to się mówi, bo tam będzie jeszcze chwileczkę. W tym odcinku to tyle. Trzymajcie się. Cześć, cześć.
Jak widzimy, komputer się uruchamia. Zaraz zobaczymy.
New CPU installed, także wykrywa wszystko ok. Oczywiście odpalamy Expo, tylko ja to włączę w trochę innym trybie. Ja chcę to Expo na 6000, a nie na 6400, bo niższe CL-ki chyba bardziej oddadzą. A tak poza tym, no to co? No to widzimy, że tutaj CPU frequency już pokazuje. No i jest Ryzen 9800X3D. Tak więc w następnych materiałach będziemy to testowali. Widzimy się w kolejnym odcinku.